Dzień dobry. Pod koniec czerwca wysoko w serwisach informacyjnych hulał temat tajemniczej choroby, która w całej Polsce zabijała koty domowe, zarówno te wychodzące, jak i w pełni pokojowe, możemy tak powiedzieć. I nie trzeba było długo czekać na teorie spiskowe. Miejscami tak absurdalne, że postanowiłem żadnej z nich nie wymieniać. Lepiej. Winnym okazał się być wirus grypy H5N1, którego to materiał genetyczny namierzono z chwilą, gdy nagrywam ten odcinek, w 22 z 43 próbek nadesłanych do laboratoriów. To jest grypa ptasia, czy raczej jedna z wielu gryp ptasich. Konkretnie genotyp CH, ten, który dominował w obecnym sezonie grypowym u dzikich ptaków i który namierzono także u drobiu w województwie wielkopolskim. Wyizolowane od padłych kotów sekwencje najbardziej zaś przypominały patogen, który na początku czerwca zabił bociana w powiecie tarnowskim, ale bez zapędzania się w jakieś takie zbędne szczegóły. Czy powinniśmy się tym przejmować? No, z pewnością nie jest to temat, który zasługuje na przemilczenie. Od lat bowiem Światowa Organizacja Zdrowia wskazuje właśnie tę odmianę grypy ptasiej, ten podtyp grypy ptasiej jako patogen, który ma największy potencjał na wywołanie pandemii. Do tego stopnia, iż od jakiegoś czasu opracowujemy prepandemiczną szczepionkę. I tak ta predykcja jest o lata starsza niż istnienie wirusa SARS-CoV-2. Wracając jednak do meritum. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej o tym, dlaczego grypa H5N1 spędza jednak sen z powiek wielu epidemiologom i jak w krajobraz tego zagrożenia wpisują się wydarzenia ostatnich tygodni, no to zapraszam. Zacznijmy od tego, że grypa grypie nierówna. Wszystko dlatego, że ten wirus charakteryzuje się naprawdę bardzo dużą zmiennością i specyficzną budową genetyczną. Więcej o tym opowiadałem w nagraniu na Spitsbergenie, w zasadzie w odcinku nagranym na Spitsbergenie o rozkopywaniu grobów ofiar pandemii grypy hiszpanki z 1918 roku. Bardzo ten film polecam, bo to jeden z moim zdaniem trzech najlepszych materiałów na tym kanale. Serio.
Co się zaś tyczy podtypów, szczepów grypy, no to w takim telegraficznym skrócie. Do infekcji patogen wykorzystuje dwie glikoproteiny, hemaglutyninę i neuraminidazę. Grypa H5N1 oznacza, że wirus ma hemaglutyninę typu 5 i neuraminidazę typu 1. Gryp, które możemy nazwać ptasimi, czyli takich, które w przyrodzie krążą w przeważającej większości pośród dzikiego ptactwa, jest bardzo, bardzo dużo. Niektóre źródła wspominają nawet o 140. Większość nie stanowi realnego zagrożenia. Z rzadka wywołuje objawy u dzikich zwierząt, a jeszcze rzadziej u człowieka. Istnieje jednak kilka szczepów, które wykazują wysoką, a nawet skrajnie wysoką zjadliwość i są to głównie te zaczynające się od H5 i H7. A z nich wszystkich H5N1 jest, uśredniając na różne gatunki ptaków, najbardziej zjadliwa. Bardzo, bardzo, bardzo łatwo zabija kury i indyki. Można trafić na informację o tym, że w ciągu kilkudziesięciu godzin od zauważenia pierwszych objawów u pierwszych zwierząt patogen zabija w zasadzie całe stado. Nieco bardziej odporne są kaczki i gęsi, które nawet nie zawsze mają objawy kliniczne. H5N1 zabija jakieś 20-30% strusi i gwoli ścisłości taka statystyka świadczy o dużej odporności tych zwierząt na omawiany szczep. Dużej, 20-30% śmiertelności i z jakiegoś powodu niemal niewrażliwe na nią są emu. Dlaczego więc nie słyszymy wciąż o śmiertelnym żniwie tej choroby u ludzi? Dlaczego w sezonowych szczepionkach przeciwgrypowych znajdziemy inaktywowane wirusy H1N1, H3N2, ale nie H5N1? Dlaczego wreszcie ptasia grypa jest ptasia? Ano dlatego, że hemaglutyniny, te glikoproteiny od literki H w nazwie, wiążą się w przypadku grypy ptasiej z receptorami alfa-2,3 kwasu sialowego. Grypy uważane dziś za ludzkie za cel biorą sobie receptory alfa-2,6 kwasu sialowego i zapytacie, na czym polega ta różnica? Niewielka by się wydawało. Na ulokowaniu w układzie oddechowym. U ptaków receptory 2,3, będę mówił w skrócie, wybaczcie, znajdziemy w całym układzie oddechowym, u ssaków w zasadzie tylko w pęcherzykach płucnych, w zasadzie w samych płucach. W efekcie trudniej jest takiemu patogenowi nas zarazić, bo nie wystarczy, że dotrze na przykład do nosa, ust, gardła, musi przedostać się aż do płuc, no i aby się z nas wydostać, musiałby pokonać tę samą drogę w drugą stronę. Stąd dziś, gdy mówimy o grypach typowo ptasich, łączymy je z niskim potencjałem wywoływania infekcji u ludzi. W zasadzie mamy udokumentowane nieliczne przypadki takowych, głównie na farmach drobiu przy długotrwałym kontakcie z zainfekowanymi zwierzętami.
2 lata temu w Rosji opisano pierwszych 7 przypadków zachorowania na grypę H5N8, a w Chinach u jednego człowieka, podkreślę, jest opisany przypadek grypy H10N3. W obu przypadkach nie wystąpiło zagrożenie życia, ale nie zawsze jest tak różowo. W latach 2013-17 grypa H7N9 zabiła 619 spośród 1622 osób, które na nią zapadły. I jest to o tyle niepokojące, że fretki, a więc ssaki zarażone wirusem pobranym od jednego z ludzkich pacjentów zaczęły infekować inne fretki, czyli ta zdolność do infekowania tak jakby zaczęła się pojawiać pomiędzy ssakami. To jest nietypowe, w zasadzie niespotykane dla gryp ptasich. A sama grypa H5N1, czyli przypomnę ta, która zarażała koty w Polsce w tym roku, od 1997 infekuje ludzi. Głównie chorują ludzie w Egipcie, Chinach i Azji Południowo-Wschodniej. W tych regionach zanotowano 844 spośród 893 według amerykańskiego CDC do tej pory potwierdzonych przypadków. Zarażenia zdarzały się jednak także w krajach, które uznalibyśmy za rozwinięte, w USA, w Kanadzie, w Wielkiej Brytanii, Hiszpanii czy Turcji. Nie jest to więc jakaś tam egzotyczna choroba, choć bądźmy szczerzy, taka sumaryczna liczba chorych w tym przedziale czasowym nie powala. Natomiast w temacie powalania niepokoić nas jak najbardziej powinna śmiertelność na poziomie 52,5%. Mamy bowiem 457 potwierdzonych ofiar grypy H5N1. Dobra, to jak mogły zarazić się koty? W sumie dobre pytanie. Zjedzenie chorego albo świeżo padłego ptaka mogłoby taki przeskok międzygatunkowy tłumaczyć. Z drugiej strony umarły także koty, które były niewychodzące i które z całą pewnością nie były karmione w żaden sposób nieprzygotowaną i znalezioną gdzieś padliną dzikich zwierząt. Wirus przenosi się też w odchodach, w zasadzie jest znajdowany w odchodach. Kot mógłby zlizać ptasią kupę, nie wiem, z balkonu, z parapetu albo nawet z podeszwy buta właściciela, który wyszedł na zewnątrz. I opracowania z początku tego stulecia podejrzewały nawet, że wirus przenosi się za pośrednictwem dzikich wędrownych ptaków, takich jak gęsi czy kaczki, i przeskakuje na zwierzęta hodowlane, gdy te wchodzą z tymi gęsiami, kaczkami w kontakt.
Dziś jednak nie wszyscy się z tym zgadzają. Po pierwsze, objawowo chore zwierzę miałoby problem z odbyciem jakiejś długiej migracji. Po drugie, czas występowania nowych ognisk choroby nie pokrywa się zawsze z czasem migracji dzikich ptaków. I po trzecie, bardzo często nowe ogniska występują wzdłuż, powiedzmy, szlaków komunikacyjnych, którymi przewożony jest drób. Dodatkowo udział takiego dzikiego wektora podważać może fakt, że do zachorowań doszło w podobnym czasie na oddalonych od siebie obszarach. Mówię tutaj o kotach w Polsce. Oraz to, że wirusy były do siebie bardzo, ale to bardzo genetycznie podobne. Tak jakby mało prawdopodobne jest, że jakieś stado się rozdzieliło i po całej Polsce takie wirusy rozniosło. Być może słyszeliście, że w jednej z próbek surowego mięsa, które jadł kot, kot padły na ptasią grypę, znaleziono nie tylko materiał genetyczny wirusa, ale wręcz całe wirusy grypy H5N1 i mówię o tym dlatego, żeby was przestrzec, powielając w ten sposób słowa autorów badania, z którymi nawet korespondowałem. Przestrzec przed nadinterpretacją. To jedno spostrzeżenie, jedno odkrycie nie oznacza, iż koty zaraziły się z mięsa kupionego w jakiejś sieci supermarketów. Nie. Równie dobrze próbka mogła zostać zanieczyszczona wirusem po rozpakowaniu w domu, w którym był już chory kot. Nie można jednak jednocześnie takiej ścieżki zakażenia z pełną odpowiedzialnością wykluczyć. Warto byłoby, tak dla pewności, dokładniej sprawdzić ten trop. Ryzyko zarażenia człowieka w ten sposób jest bardzo małe, bo wirus grypy ginie w czasie obróbki cieplnej, ale nie jest zerowe. Więc tak naprawdę, przynajmniej podkreślę to jeszcze raz, z chwilą, kiedy nagrywam ten film, nie wiemy, jak koty mogły się zarazić ptasią grypą. I z jednej strony ktoś mógłby rzec, że w perspektywie 20 lat ta sytuacja, 20 lat od kiedy chorują ludzie mniej więcej, taka sytuacja, to znaczy mniej niż pół tysiąca ofiar nie tak bardzo częstej choroby, to nic wielkiego. Z drugiej, pamiętajmy o ponad 50% śmiertelności i miejmy z tyłu głowy, co się dzieje w populacjach, do których infekowania grypa H5N1 dobrze się przystosowuje. W samym 2003 roku w Azji Południowo-Wschodniej kosztowała ona życie 100 milionów sztuk drobiu zabitych bądź przez nią samą, bądź przez hodowców w celu powstrzymania ognisk.
Pokuśmy się może więc o jakieś podsumowanie. Czy czas na niepokój? No nie, z jednej strony nie. Zakażenie kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu kotów, na dodatek rozproszone i o niejasnym źródle, nie są podstawą do wszczynania jakichś tam głośnych alarmów. Zwłaszcza, że mówimy o wirusie, którym ssaki nie zarażają się od innych ssaków. Jeszcze. Może jeszcze. Z drugiej, czujność zwiększyć warto. W 2007 roku w Polsce stwierdzono 3 ogniska ptasiej grypy. Wiecie, ile było ich w 2021 roku? Dokładnie. 143. I dane te są wiarygodne, bo ptasia grypa jest chorobą zwalczaną z urzędu. Tak, wciąż ryzyko zarażenia się człowieka od ptaka jest bardzo małe, ale jakieś tam jest. I jak możemy przeczytać na stronie Puławskiego Laboratorium, które analizowało próbki, analiza molekularna wskazuje na obecność mutacji zwiększających adaptację wirusa do ssaków. Już raz ptasia grypa, inna niż H5N1, ale jednak ptasia grypa, przeskoczyła na ludzi i wywołała pandemię. Pandemię, którą znamy jako grypa hiszpanka. Pandemię, która kosztowała życie dziesiątek milionów ludzi. Pandemię, o której więcej opowiadam we wspomnianym już wcześniej filmie i nie zrozumcie mnie źle. Ja nie mówię tu o tym, że to grypa H5N1 będzie już niedługo nowym COVID-em. Nie, bo nie oszukujmy się, tak naprawdę pytanie nie brzmi, czy kolejna pandemia się wydarzy, ale kiedy będzie miała miejsce i jaki patogen za nią odpowie.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Z drugiej jednak strony ptasia grypa H5N1, ta sama, która zabija koty w Polsce, spełnia wiele kryteriów takiego pandemicznego i zabójczego patogenu. Dlatego warto mieć na nią oko i zawczasu wiedzieć o niej więcej. I dlatego pokusiłem się o ten materiał. A po porady i aktualności to zdecydowanie odsyłam na oficjalne źródła, rządowe źródła, które znajdziecie między innymi w opisie tego materiału. No i wiem też, jak moja kawiarnia wygląda okiem kamery i czy przynajmniej w momencie, kiedy ten film jest już zmontowany, warto tu jeszcze coś nagrać. A teraz idę montować ten film, więc do zobaczenia, do usłyszenia.